Chciałbym z tego miejsca powitać zarząd, właścicieli i pracowników klubu, honorowego prezesa Ludwika Mięta-Mikołajewicza, zarząd Towarzystwa Sportowego, przedstawicieli sponsorów i partnerów klubu, przedstawicieli miasta Krakowa oraz oczywiście całą wiślacką społeczność zebraną dzisiaj tutaj przy L22. Wielkie brawa!
Przede wszystkim bardzo dziękuję, że chciało się Wam dzisiaj przyjść tutaj i uczestniczyć w tym wydarzeniu. Myślę, że to jest bardzo ważne. 3 lata temu wznowiliśmy tą Wiślacką Wigilię jako takie spotkanie, które co roku odbywa się i myślę, że dobrze się, że się odbywa, bo jednak zawsze taki networking, taka możliwość spotkania się kiełkuje czymś zawsze dobrym moim zdaniem. I myślę, że ogólnie rzecz ujmując w życiu kibica chodzi przede wszystkim o generowanie emocji, ale też przede wszystkim o zbieranie doświadczeń i pisanie tej historii. Myślę, że w tym roku wbrew pozorom udało nam się napisać sporą historię i ta historia jest przede wszystkim może już nie dla was, jako takich, powiedziałbym, bardzo mocnych kibiców i to jeśli chodzi o historię i o staż, ale też dla tych młodych pokoleń, które wreszcie coś przeżyły takiego, co związane jest z wygrywaniem. I myślę, że to będzie też kiełkować i będzie to też bardzo fajna inwestycja na przyszłość. Przede wszystkim życzę Wam takich meczy, o których będziecie pamiętać, które w tym roku się na pewno zdarzyły i myślę, że takie, które będą po prostu sprawiały Wam dużo, dużo przyjemności.
Drużyna sięgnęła po tytuł Mistrza Polski, a także zdobyła najcenniejsze trofeum w Europie, wygrywając Ligę Mistrzów. Drużyna sięgnęła po tytuł Mistrza Polski oraz zdobyła Puchar Polski, pokazując niesamowity charakter i doskonałe zgranie zespołu. To triumf determinacji, ciężkiej pracy i miłości do piłki nożnej. Wisła Blind Football Kraków powołał seniorską drużynę, która rozpoczęła rozgrywki od piątej Ligi Małopolskiej. Druga drużyna Białej Gwiazdy rozpoczęła powrót do gry od szczebla czwartej ligi. W tym roku Wisła Kraków pokazała charakter, sięgając po Puchar Polski. W emocjonującym finale Biała Gwiazda zmierzyła się z Pogonią Szczecin, a mecz dostarczył kibicom niezapomnianych wrażeń. W obecnym sezonie ta młodzieżowa zawodniczka dzięki swojemu zaangażowaniu i pracy na treningach wywalczyła miejsce w składzie pierwszej drużyny. Odkrycie roku Akademia trafia do Macieja Kuziemki.
Pracownikiem roku została Jennifer Strauss. Gratulacje, Jennifer.
Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Pozytywny wariant.
W 2025 roku życzę, aby przede wszystkim spełniły się słowa pana prezesa, żeby to były ostatnie, można by powiedzieć, święta i spotkanie wigilijne i to dzisiejsze jako w pierwszej lidze.